Apple ostatnio zasypało nas aktualizacjami systemowymi, a także nowinkami technologicznymi w postaci nowych iPhone'ów, a także między innymi AirPodsów. Jak się finalnie okazało, nie zmieniło się tu tylko jedynie pudełko. Zamiast portu Lightning mamy od teraz w sprzedaży słuchawki, które oferują port U S B typu C, ale dodatkowo możemy sobie korzystać tutaj z dwóch, trzech usprawnień, o których Wam zaraz powiem, a także przede wszystkim z naprawdę fajnego odświeżenia, czy też nawet ewolucji, która dokonała się w samym iOS siedemnaście, jeśli chodzi o połączenie właśnie iPhone'a z samymi AirPodsami, dzięki czemu moim zdaniem przynajmniej te słuchawki AirPodsy Pro drugiej generacji stają się najbardziej rozbudowanym, rozwiniętym produktem w swojej kategorii. Ja nie mówię, że tutaj A N C jest najlepsze, czy też sam dźwięk jest najlepszy na rynku, ale ogólnie pod kątem możliwości, jeśli chodzi o technologię, tego co Apple teraz też wdrożyło, naprawdę są Wam w stanie bardzo dużo zaoferować. Także z jednej strony, jeśli jesteście użytkownikami AirPodsów Pro drugiej generacji albo w ogóle przymierzacie się do ich zakupu, to zobaczcie sobie, czego teraz tak naprawdę możecie oczekiwać i dlaczego jeszcze bardziej tak naprawdę warto je kupić. I słowem wstępu, jeśli będziecie zainteresowani zakupem tych właśnie słuchawek, to polecam Wam sprawdzać sklepy, do których linkuję w opisie tego filmu, ze względu na to, że tam możecie je często nabyć w niższej cenie, aniżeli na przykład w oficjalnym sklepie Apple, ze względu na to, że pojawiają się różne promocje i można je nabyć za nawet tysiąc sto do tysiąca dwustu złotych. A myślę, że z czasem mogą być jeszcze lepsze te oferty, także warto tam zaglądać. Natomiast skupiając się na samych tych nowych słuchawkach, jeśli weźmiecie sobie właśnie teraz te AirPodsy Pro drugiej generacji z U S B typu C, to oczywiście będziecie mogli korzystać z właśnie tego portu, tak jak chociażby przy iPhone'ach piętnaście, piętnaście Pro i innych aplowskich i nie tylko aplowskich urządzeniach. Ale to nie wszystko, bo pudełko, jak i same słuchawki mają teraz też większą odporność na między innymi pył, ze względu na to, że mamy tutaj nowy certyfikat I P pięćdziesiąt cztery. W związku z tym, jak na przykład często biegacie z nimi gdzieś po lesie, po takich miejscach, gdzie takie zanieczyszczenie, jakiś kurz w powietrzu może się pojawić, to może Wam się to przydać. Ja jestem jedynie ciekaw, ale to wyjdzie dopiero z czasem, jak one sobie będą lepiej, czy w ogóle będą sobie lepiej radzić, jeśli chodzi o ewentualny pot zostawiany na tych słuchawkach i odporność samego tego pudełka. Bo mówiłem Wam kiedyś, że AirPodsy Pro pierwszej generacji miały z tym spory problem i przez to chociażby przez brak wytarcia tych słuchawek po treningu one mi się regularnie jakby niszczyły, co finalnie przełożyło się na to, że teraz trzeba bardzo mocno te AirPodsy Pro pierwszej generacji wkładać do tego pudełka, aby faktycznie ładowanie się odbywało. Natomiast oprócz takich hardware'owych zmian, jakie dokonały się w tych słuchawkach, Apple postanowiło polepszyć samą jakość oferowanej muzyki, ze względu na to, że mamy teraz obsługę dwudziestobitowego bezstratnego formatu audio o częstotliwości próbkowania czterdzieści osiem kiloherców ze skuteczną redukcją wszelkich potencjalnych opóźnień. To bardzo oczywiście ładnie brzmi, ale faktycznie jeśli będziecie teraz chcieli skorzystać z tej wyższej jakości muzyki, to wraz z naprawdę bardzo dobrą jakością samego tego audio i A N C Będziecie naprawdę bardzo zadowoleni. Ja ogólnie sądzę, że to są jedne z najlepszych, tych najbardziej popularnych słuchawek, które są obecnie dostępne na rynku. Może Sony, Bose mogą z nimi konkurować, mogą być od nich lepsze, chociaż tak jak Wam mówiłem, biorąc pod uwagę wszelkie parametry, to znaczy baterię, funkcjonalność, czy te wszystkie inne technologie, o których zaraz Wam powiem, AirPodsy Pro, zwłaszcza pod kątem używania z iPhone'em, naprawdę moim zdaniem zostawiają konkurencję w tyle. Natomiast to oczywiście jest Wasza decyzja, czy zależy Wam tylko stricte na przykład na najlepszym A N C, czy też najlepszej jakości brzmienia, czy też patrzycie bardziej ogólnie, no to wtedy, tak jak Wam mówię, możecie się jak najbardziej kierować w stronę tych AirPodsów. Ja nagrywałem swego czasu recenzję po naprawdę długim okresie użytkowania, po kilku miesiącach tych słuchawek. Ona za bardzo się jakby siłą rzeczy nie zmienia, ale dodatkowo dostajecie to, o czym teraz Wam powiem, czyli trzy w zasadzie nowe funkcje, które przychodzą nam na iPhone'a w momencie, w którym mamy na nim zainstalowany i O S siedemnaście. Przy pierwszym takim połączeniu z tymi słuchawkami dostaniecie komunikat, aby sobie skonfigurować w ustawieniach te dodatkowe rzeczy, jeśli oczywiście chcecie. A i zanim do tego przejdziemy, te nowe AirPodsy dostały jeszcze wsparcie dla rzeczy, która dopiero pojawi się na rynku, czyli bezstratnego formatu audio do obsługi z Apple Vision Pro, czyli tym zestawem na głowę. Natomiast domyślam się, że potencjalnych osób, które oglądają ten wideo i będą chciały kupić tamte urządzenie, nie jest za dużo, więc na tym się nie skupiajmy. Przejdźmy do tych zdecydowanie ważniejszych rzeczy, czyli między innymi do nowego dźwięku adaptacyjnego. Jak samo Apple mówi, jest to tak naprawdę nowy tryb słuchania, w którym w sposób dynamiczny łączymy tryb kontaktu z aktywną redukcją hałasu, dostosowując kontrolę hałasu do warunków panujących na zewnątrz. Mówiąc w skrócie, zwłaszcza jak gdzieś sobie idziecie i jest to na przykład zatłoczone miasto, to niektóre hałasy z otoczenia będą bardziej usuwane aniżeli wcześniej, za wyjątkiem oczywiście takich newralgicznych dźwięków, jak na przykład sygnał karetki. Od razu Wam powiem, że da się wyczuć, że jest ta funkcja faktycznie włączona, ale żebym też powiedział, że to w ogóle całkiem inaczej brzmi, no to nie. Dalej słychać poszczególne dźwięki, zwłaszcza jak ktoś coś piłuje, jak coś rąbie ktoś na ulicy, to takie hałasy będą gdzieś tam do Was docierać, nie mówiąc o tej karetce. Natomiast jesteście w stanie, a raczej te słuchawki są faktycznie w stanie wyciąć jeszcze więcej tych dźwięków, które były trochę takie postronne, które gdzieś tam zakłócały na przykład Waszą muzykę i to jak najbardziej będzie Wam się właśnie podobać. Żebyśmy mieli jasność, żebyście później też nie byli rozczarowani, żebyście nie pisali: ej Mateusz, mówiłeś, że tu faktycznie wszystko zostanie w pień wycięte z tych hałasów. No nie, tak dobrze aż to nie działa, natomiast samo A N C w tych AirPodsach jest naprawdę dobre, więc Apple jeszcze trochę wzniosło na wyższy level, ale to dalej nie jest taka technologia pozwalająca, że faktycznie idziecie w ogóle w jakimś tunelu, gdzie nic Was jakby nie interesuje i nic nie słyszycie. Te hałasy gdzieś będą się pojawiać, ale są po prostu teraz jeszcze bardziej stłumione. Druga sprawa, która została dodana do tych AirPodsów, to wykrywanie rozmów i to jest mega użyteczna akurat rzecz, która moim zdaniem dobrze działa, tylko trzeba się przyzwyczaić do tego, że jak ktoś do Was zaczyna mówić, to tak naprawdę jeśli Wy macie puszczoną muzykę, musicie mu od razu zacząć odpowiadać, ze względu na to, że z przyczyn też takich trochę naturalnych słuchawki nie wyłapią tego, że ktoś bezpośrednio do Was mówi, a na przykład nie, że czekacie w kolejce i jakaś para sobie obok rozmawia.
bo to by było bez sensu, więc faktycznie trzeba zacząć mówić, aby ta opcja wyciszyła nam jakby dźwięk tej muzyki i zaczęła podnosić dźwięk tej osoby, która zaczyna do nas mówić, tak abyśmy nie musieli nawet tych AirPodsów wyjmować z ucha. I to jest naprawdę magiczne, bo pozwala jeszcze bardziej bezdotykowo, czy bez dodatkowych gestów, chociażby wyciągania tych słuchawek z ucha, prowadzić jakby taki normalny tryb życia, czyli sobie słuchacie muzyki, jak gdzieś idziecie, a jak kogoś spotykacie, to automatycznie te słuchawki to wychwytują i mówią: ok, to my teraz przerywamy, posłuchaj, co ta druga osoba mówi. Trzecia opcja, która również się tutaj pojawiła, to głośność spersonalizowana. Apple lubi generalnie te funkcje, w których te słuchawki wykorzystują czy to nasze przyzwyczajenia, czy na przykład nasz układ słuchu, ze względu na to, że już były wcześniej takie opcje. Natomiast teraz ta głośność spersonalizowana ma działać na tej zasadzie, że te słuchawki po prostu wraz z systemem będą uczyć się naszych przyzwyczajeń, jeśli chodzi o na przykład właśnie głośność puszczanych utworów i na bieżąco będą nam to regulować zgodnie właśnie z naszymi standardami. To jest generalnie kolejny taki element, gdzie sam system bez naszej ingerencji, dotykania czegokolwiek, sam steruje po prostu tą regulacją głośności, tylko tak jak Wam mówię, u mnie tutaj jeszcze nie ma szałowych rezultatów, no bo ile, bawię się tym w zasadzie kilka dni, także myślę, że jeszcze co najmniej tyle samo czasu potrzebują te słuchawki, aby faktycznie ten mój styl załapać, aby sobie swobodnie z tego korzystać. No i finalnie, jeśli chodzi o same te pałąki, możecie sobie teraz w ustawieniach zmienić to, żeby dłuższe przytrzymanie oznaczało inną akcję. Wybieracie sobie w ustawieniach, co konkretnie ma to wyzwalać i tyle, będzie od razu to działać. Także ogólnie bardzo mi się akurat podoba ten produkt pod kątem rozwijania go. Nie jest to oczywiście rewolucja, możemy ewentualnie mówić o takiej małej ewolucji albo po prostu o fajnym odświeżeniu, ale są to argumenty, które przemawiają jeszcze bardziej tak naprawdę za zakupem tych słuchawek. Możecie polować na tę starszą wersję AirPodsów Pro drugiej generacji z portem Lightning, albo od razu sobie kupić z U S B typu C, tylko przypuszczam, że one będą droższe, no i nie będzie na rynku używanych tych słuchawek, a wiem, że część osób pewnie w ramach zaoszczędzenia jakichś pieniędzy będzie chciała właśnie takowe kupić. Chociaż oczywiście, gdybyście polowali na nowe, to zachęcam Was do sprawdzenia tych większych sklepów, w których regularnie pojawiają się promocje na między innymi chociażby AirPodsy, także zawsze można zaoszczędzić też tam jakieś pieniądze. Ja jestem jak najbardziej za tymi słuchawkami. Tak jak Wam mówię, one nie są najlepsze pod względem brzmienia na rynku, pod względem A N C też znajdą się jeszcze lepsze pary, ale pod względem uniwersalności, technologii, baterii, integracji z iPhone'em, moim zdaniem nie ma lepszych słuchawek, które użytkownik iPhone'a czy innych sprzętów Apple po prostu może wybrać. Jeśli nie czujecie się w stu procentach przekonani, ok, rozumiem to, polecam Wam jeszcze zobaczyć moją recenzję po powiedzmy tym pół roku użytkowania, po tych kilku dobrych miesiącach i myślę, że wtedy jeszcze bardziej się przekonacie i utwierdzicie, że to będzie naprawdę bardzo dobra decyzja zakupowa. Znam sporo osób, które było trochę takich sceptycznych, mówiło, ach, dużo pieniędzy, nie wiedzą, czy nie wyrzucą tego w błoto, a później po dwóch dniach użytkowania mówią, jejku, dzięki, że namówiłeś mnie, że przekonałeś, to najlepiej wydane pieniądze. Także myślę, że u Was może być po prostu podobnie. Tyle ode mnie, trzymajcie się, cześć!